Cześć, kochani! Słuchacie podcastu Ikonę stolul lat 90., a ja nazywam się Natalia Hołownia. Dzisiaj opowiem Wam o jednej z moich ulubionych gwiazd tamtej epoki, Wynonia Ryder. Wynona Laura Horowitz zawsze była inna. Wyrastała wśród hipisów, buddystów i intelektualistów. Jej rodzice, oboje pisarze i entuzjaści literatury w ogóle przyjaźnili się m.in. ze słynnym poetą i myślicielem, Alenem Ginsbergiem oraz innymi literackimi gwiazdami epoki. Nic więc dziwnego, że Ryder od najmłodszych lat zaczytywała się w poezji, a na swoje pierwsze przesłuchanie wybrała fragment opowiadania J.D. Salingera, wiecie, autora Buszującego w zborzu. Wainona zapragnęła być aktorką po tym, jak w szopie na bardzo starym projektorze obejrzała melodramat córka Rayana z 1971 roku, Sarah Miles. Główna gwiazda produkcji tak zachwyciła dziewczynę swoją przekonującą grą, że Łajnona sama zapragnęła być aktorką. No a warunki miała niezaprzeczalne, głębokie, migdałowe, tak zwane sarnie oczy, do tego wielka wrażliwość, dojrzałość na wiek oraz doprawdy ujmujący wdzięk. I choć początkowo pragnęła być pisarką jak rodzice, a potem mistrzynią jazdy na deskorolce, to rodzice zaakceptowali i wspierali jej nową pasję. Na przesłuchania Lainona zaczęła jeździć już w wieku 13 lat. Szybko zainteresowała sobą producentów, którzy byli przekonani, że dziewczyna wcześniej czy później podbije Hollywood. Jednak rodzice Wynony, mimo tak obiecujących prognoz, nie zdecydowali się przenieść do Los Angeles. Gardzili fabryką snów, mając w pamięci m.in. tragiczne losy dziecięcej aktorki Judy Garland, gwiazdy czarnoksiężnika z krainy Oz. Dlatego droga na każdy casting trwała aż 7 godzin. Tyle zajmował dojazd z San Francisco, gdzie mieszkała rodzina Ryder, do Los Angeles. Ale przyszła gwiazda całkiem lubiła te długie podróże. Bo w samochodzie z matką lub ojcem łajnona czuła się bezpiecznie. Tymczasem w szkole, no nie do końca. Ze względu na swój wizerunek, krótkie zmierzwione włosy i zamiłowanie do męskiej garderoby, często pożyczanej od braci, uchodziła za delikatnie mówiąc dziwadło. Z czasem bardziej niż dziewczynkę, rówieśnice widzieli, rówieśnice widzieli w niej, jak to sama ujęła, zniewieściałego chłopca. Była z tego powodu prześladowana i to porządnie. Raz, gdy łajnona weszła do toalety, usłyszała, chodź tu ty cioło. Rówieśniczki nie miały dla niej litości, uderzały jej głowowo z lew, kopały i wyzywały. Skończyło się na szczęście tylko na kilku szwach, ale i na usunięciu ze szkoły. Dla jej własnego dobra, stwierdziła dyrekcja. Edukację podstawową Łajnona kontynuowała więc w domu. Po latach zdradziła, że gdy była już u szczytu sławy, spotkała w kawiarni jedną ze swoich szkolnych prześladowczeń. Hej, Łajnona, proszę, daj mi swój autograf, prosiła. A ja popatrzyłam jej w oczy, pytając, czy może pamięta pewnego zniewieściałego chłopca, któremu w podstawówce spuściła niezły łomot w kiblu. No tak jakby, odparła ta dziewczyna. To byłam ja, powiedziałam. A teraz spierdolaj. W wieku 15 lat Wynona wróciła na monopublicznej placówki. Poszła do liceum. Była już wtedy po swoim debiucie filmowym. Zagrała w filmie o dojrzewaniu Lucas z inną dziecięcą gwiazdą w roli głównej. Wciel wcielający się w tytułową rolę Corey Haim miał mniej szczęścia niż Wynona. Na planie doświadczył molestowania, które odcisnęło piętno na całym jego późniejszym życiu. Aktor zmarł w 2010 roku po latach walki z uzależnieniem i własnymi demonami. Swoją drogą jestem bardzo ciekawa, czego kojarzycie. Ja absolutnie kochałam Korea Heima, bo uwielbiam film Lost Boys o wampirach. Jeżeli nie widzieliście, bardzo polecam, na pewno znajdziecie na jakimś VHS-ie. Przy okazji premiery firmu Lucas narodził się sceniczny pseudonim Wainone. Nazwisko Ryder aktorka zapożyczyła od muzyka Mitcha Rydera, ulubieńca jej ojca, który często puszczał w domu jego nagrania. Lucas zdobył uznanie krytyków, a rola Wynony przychylność i publiczności, i znawców kina. Niespełna dwa lata później sam Tim Burton wybrał Wynonę do roli Liddy w swoim absolutnie kultowym Soku z Żuka z Michaelem Kitonem, Giną Davis i Alekiem Baldwinem, czyli gwiazdami tamtych czasów, w rolach głównych. I tutaj mały przypis. W 2024 roku odbyła się premiera drugiej części tego hitu wszechczasów, w którym Winona powróciła do swojej niezapomnianej roli. Pojawiły się też pewne nowe postaci, grane np. przez Jenna Ortegę oraz Monikę Bellucci, która nie wiem czy wiecie, ale jest obecnie życiową partnerką Bertona. Szczerze mówiąc, nie wymagałam specjalnej charakteryzacji, opowiadała Ryder po latach. Byłam blada jak ściana, miałam podkrążone oczy i krucze czarne włosy, które pofarbowałam jakąś tanią farbą L'Oreala, a do tego nierówno ściętą grzywkę. Ja wyglądałam praktycznie jak Lidia. Tim pomógł mi zrozumieć, że bycie inną to nie wada, tylko zaleta. Dzięki niemu doceniłam to jaka jestem. On doskonale rozumie dziwaków, bo sam czuję się jednym z nich. Mówiła potem o swojej współpracy z reżyserem, a zaprzyjaźnili się już od pierwszej chwili na planie. Do dziś zrealizowali natomiast wspólnie cztery filmy, w tym kultowego Edwarda nożyco Nożycoreń... Boże, słuchajcie, jakie to jest trudne słowo. Edwarda Nożyco-Rękiego, <grymianie> ale do tej produkcji jeszcze dojdziemy. Na razie wracamy do roku 1988, kiedy to Wynona Ryder ma 17 lat i chodzi do lokalnego liceum. Młodziutka aktorka była pewna, że teraz, po udziale w uwielbianym przez widzów Soku z Żuka, który to zarobił na świecie, no no, niemal 75 milionów dolarów, stanie się w końcu jedną z tych popularnych, lubianych uczennic, wiecie, materiałem na szkolną cheerleaderkę. Ale nic bardziej mylnego. Jej androgeniczno-gotycki styl wciąż przysparzał jej więcej wrogów niż przyjaciół, a teraz dodatkowo rówieśnicy nazywali ją wiedźmą. No cóż, wkrótce Ryder zrozumie, że nigdy nie wpasuje się w to środowisko i przestanie próbować. Wolała ostatecznie być wierną sobie, niż sprzyjać gustom innym, innych. Zresztą popularność już i tak na nią czekała. Dzięki filmowi Sok z Żuka, Wynona była zaczepiana na ulicy, coraz częściej proszona o autograf i zapraszana na bardzo eleganckie bankiety. A świat czerwonego dywanu dla takiej chłopczycy w Ramonesce i Konwersach był zupełnie nowym, nieznanym i trochę przerażającym terytorium. Wynona nie zamierzała się jednak dostosować i nawet w błysku fleszy postanowiła pozostać sobą. W 1988 roku Ryder po raz pierwszy gościła na gali wręczenia Złotych Globów, czyli jednej z największych imprez filmowych w Hollywood. Towarzyszył jej Rob Lowe, z którym się wtedy spotykała i który wtedy był całkiem hot. Niemal na wszystkich zdjęciach z imprezy Winona wydaje się bardzo nieśmielona. W czarnym aksamitnym żakiecie, czerwonej szyfonowej spódnicy i czerwonej szmince pod kolor oraz z naszyjnikiem z drobnych dzikich pereł wygląda bardzo młodo i niewinnie. W dłoniach ściska nerwowo małą czarną torebkę na pasku, a w dużych czarnych czułenkach na obcasach jest jej chyba niemiłosiernie, niewygodnie. Rok później, na tej samej gali, tym razem u boku Christiana Slatera, wydaje się już zdecydowanie bardziej pewna siebie. Ma na sobie wyszywaną cekinami małą czarną na cienkich ramionczkach, włosy seksownie odgarnięte do tyłu, a na ustach karminową szminkę. Połączenie czerni czerwieni stanie się wkrótce znakiem rozpoznawczym, non Rider. Tego wieczoru wygląda sexy. Chyba pierwszy raz w życiu. Nie jest już nastolatką, jest młodą kobietą. Ze Slayterem wystąpiła w filmie śmiertelne zauroczenie, a zażyłość ekranowa przerodziła się, przeniosła się na strefę prywatną. Ale to tylko zgodnie z tytułem filmu, właśnie zauroczenie było, bo miłość, tę pierwszą i podobno największą, spotka dopiero rok później. Początek ostatniej dekady XX wieku będzie dla Wainoni Ryder momentem przełomowym. W 1990 roku wychodzą jej dwa do dziś super popularne i lubiane filmy: Sirenes Sher i Christina Ricci. To jest film, który absolutnie kocham i polecam bardzo. oraz Edward Nożycoręki. Na Syrenach, o których już wspomniałam, się wychowałam. I co zabawne, kiedyś utożsamiałam się z Charlotte graną przez Wynonnę, a dziś z panią Flax graną przez jej matkę. No cóż, znak czasu dorastamy. Edward co Ręki to zaś baśnie z wyraźnym sznytem estetyki Tima Bartona, a także produkcja, na planie której niespełna 19-letnia Wynonna Ryder i 27-letni Johnny Depp zakochali się w sobie do szaleństwa. I jeszcze ciekawostka. Jak pewnie pamiętacie, filmowa Kim, grana przez Ryder, ma długie, rudawo-blond włosy. Dla wielbicieli aktorki to był szok, bo dotąd zawsze była brunetką. Lainona w rzeczywistości ma jednak jasne włosy, tylko zawsze farbowała je na ciemne, czasem nawet granatowy kolor. No i tak też jest do dziś. Dokładnie 6 grudnia 1990 roku Wynonna Ryder i Johnny Depp, trzymając się za ręce, pojawili się na premierze Edwarda Nożycorękiego w Los Angeles. On, wystylizowany niczym współczesny dandys, trochę jakby zerwał się z planu wywiadu z wampirem ona, niczym seksowny wamp, ale mimo wszystko w takiej dziewczęcej, delikatnej wersji. Znów mamy zestaw czerwona szminka plus total black look. Łajnona ma na sobie skórzany płaszcz, pod którym skrywa małą czarną. Ma przezroczyste czarne rajstopy, czułenka i czarną torebkę wykończoną piórami. Jej włosy to teraz dość klasyczny, gładki bob, nadający jej trochę bardziej dorosłego wyglądu. Wszyscy patrzą tylko na nich, ale oni chyba nie do końca zdają sobie sprawę z zamieszania, jakie wywołują. Bo zdają się dostrzegać tylko siebie. I tak będzie przez kolejne trzy lata. Johnny opowiadał, że pierwsze spotkanie z Wynoną było niczym scena z filmu. Czułem się jak w West Side Story, mówił. Nagle zbliżenie tylko na nią, a cała reszta jakby się rozmyła. Twierdził, że była to miłość od pierwszego wejrzenia. Zaręczyli się po pięciu miesiącach znajomości. Nic, czego doświadczyłem w ciągu całych 27 lat mojego życia, nie równa się temu, co czują do Wynony, mówił Johnny. Na ramieniu wydatłował sobie Wynona Forever. Aktorka myślała, że to tatuaż zmywalny, a gdy się dowiedziała, że jest na stałe, była w szoku. Myślałam, że jest zarozumiałym dupkiem, a okazał się samotnym romantykiem, mówiła Wajnona. Niektórzy sądzili, że wywierał na mnie zły wpływ, a prawda jest taka, że czule się mną opiekował. Oboje zdawali się nie wyobrażać sobie życia bez siebie. Całe dnie spędzali włócząc się po nowojorskich księgarniach, oglądając filmy na wideo lub leżąc w wtuleni w siebie i słuchając Crazy for you Madonna, bo to była ich piosenka. Ryder chętnie nosiła t shirtę i kurtki Cheney'ego, bo, jak mówiła, lubiła mieć przy sobie coś, co należało do niego. Ale gdy wychodzili gdzieś razem oficjalnie, błyszczała. Zawsze ubrana zdecydowanie bardziej elegancko niż on. Chodzi tu bez przesady, bo była większą zwolenniczką nonchalancji i ekstrawagancji niż czerwono-dywanowej perfekcji. Stylizowała się sama, najczęściej, najczęściej kupując coś w ostatniej chwili w słynnych butikach vintage, jakich w Los Angeles jest na pęczki. Ciemnobrązowo-wersajzowy garnitur, w jakim wystąpiła na premierze filmu Ten Mały Geniusz z 1991 roku, dziś również byłby super trendy. W końcu w ostatnich kolekcjach takich męskich, damskich garniturów jest cała masa. Nigdy też mocno się nie malowała, no wyłączając tą czerwoną szminkę, a włosy zdawała się jedynie przeczesywać palcami, wiecie, jak francuski. Takiej naturalności dziś na światowych dywanach naprawdę ze szukać. Wkrótce i wyjątkowy styl docenili najwięksi projektanci. Domenico Dolce Stefano Gabbana, Giorgio Armani czy Karl Lagerfeld za, e, zapragnęli ubierać tą cudowną dziewczynę, która jak nikt wyrażała ducha czasów. Uznanie projektantów było jednym z wielu dowodów na to, że młodziutka Ryder stała się jedną z największych gwiazd Hollywood. A w listopadzie 1992 roku na premierze Drakuli Francisa Forda Coppoli, w którym to wcieliła się w ukochaną wampira, Wynona Ryder wystąpiła w kreacji Azedine Alai. Nie był to oczywisty czerwonodywanowy wybór, choć gorsetowa góra nawiązywała do wiktoriańskich kostiumów, jakie aktorka nosiła w filmie. Na planie Drakuli, pierwszy raz w życiu miałam na sobie gorset, opowiadała. Na oryginalną stylizację aktorki składał się dopasowany granatowy żakiet i spódniczka mini w tym samym kolorze, wykończona białą falbanką. A jednak jakimś cudem nie wyglądało to kiczowato. Słynny film Wiek Niewinności, za który Wynonna otrzymała swoją pierwszą nominację do Oscara, Ryder promowała z kolei jesienią 1993 roku w Nowym Jorku, w zgoła innym wizerunku i z nowym partnerem u boku. Na premierze towarzyszył jej Dave Perners Soul Asylum. Ryder miała włosy ścięte w stylu tak zwanym Pixie cut, trochę niczym Audrey Hepburn. Nieśmiertelnym stylem tej hollywoodzkiej gwiazdy zainspirowała się też, idąc na rozdanie Złotych Globów w 1994 roku. Prościutka mała czarna, naszyjnik z pereł, niemal niewidoczny makijaż, no i ta charakterystyczna fryzurka. Ślicznie wyglądała. Ale wróćmy do premiery wieku niewinności. Otóż na tę okazję Ryder wybrała długą fioletową sukienkę bez rękawów, z mięsistego aksamitu, a na szyi miała naszyjnik na rzemyku, no taki bardzo w stu lat 90. Na gali pojawiła się raptem trzy miesiące po zerwaniu z Johnem Deppem, a to rozstanie niemal przypłaciła życiem. Pewnej nocy słuchała smutnych piosenek, płacząc do poduszki, racząc się przy okazji kolejnymi kieliszkami czerwonego wina. W tym pewnym momencie zasnęła, a że trzymała w dłoni papierosa, no to pokój trochę zajął się ogniem. To był dla Wajnony znak, bo czuła, że stacza się w otłań. Depresja ciągnęła ją pazurami na dno, a Wajnona miała już za sobą takie doświadczenia. Była wrażliwym, lękowym dzieckiem, które kiepsko radziło sobie z emocjami. Dlatego już jako dorosła osoba zagłuszała je rozmaitymi używkami. Bardzo cierpiałam po naszym zerwaniu, opowiadała. Wiem, wiem, byłam w tym bardzo melodramatyczna, ale na Boga, byłam wtedy taka młoda. Na szczęście praca trzymała aktorkę w ryzach, a było jej coraz więcej. Między innymi doskonałe, wzruszające małe kobietki, i tutaj kolejna nominacja do Oscara, oraz świetny dom dusz. A sama Lainona miała już status absolutnej gwiazdy, ikony, zaś jej wizerunek inspirował całe pokolenia. W 1995 po raz pierwszy pojawiła się na okładce amerykańskiego Vogue. Poczułam, że nie jestem już dziwadłem, że uchodzę za osobę atrakcyjną wspominała. To był przełom. Warto zaznaczyć, że na długo zanim Kate Middleton i Kate Blanchett Uczyniły to normą, Wynona Ryder po kilka razy występowała na czerwonym dywanie w tej samej kreacji. Na przykład w swojej ukochanej czarnej kolumnowej sukni od Armaniego wystąpiła przynajmniej trzy razy. Miała ją na sobie na przykład na evencie Fire and Ice Ball w 1996 roku. Krótka fryzura, wyjątkowo dość jasna szminka i dyskretna biżuteria. Filip Granowa Ryder wyglądała zjawiskowo. Po tę samą kreację sięgnęła również 4 lata później, w 2000 roku, przychodząc w niej na galę wręczenia Oscarów. Tym razem na włosach miała satynową czarną opaskę, trochę w stylu Caroline Bessette Kennedy, a na ramionach coś w stylu jedwabnego szalu. Ale choć z Armanim się przyjaźniła, zdradziła go, w cudzysłowie oczywiście, w 1994 roku i to kochani na Oscarach, co jest absolutnie niewybaczalne. Otóż, mimo że specjalnie na oscarową galę Włoch przygotował dla niej wspaniałą kreację, Wynona wybrała perłowo-białą suknię w stul lat 20. wykończoną frędzlami, projektu Edwarda Sebesty. Jak dla mnie był to luk trochę na Merlin Monroe ze słynnego występu dla prezydenta Kennedy'ego w połączeniu z lukiem tancerki Foxtrota. Ale kocham go, żeby była jasność. I tu ciekawostka. Wynona... Na zmianę zamysłu stylizacyjnego zdecydowała się spontanicznie. Po prostu zobaczyła tę sukienkę w butiku vintage, bo jest to sukienka vintage pochodzi z lat 50. i kupiła ją podobno za 10 dolarów. Armani poszedł w odstawkę, a ciuch za 10 dolarów zrobił furorę na czerwonym dywanie. Ryder kilkakrotnie, w tym podczas kilku wywiadów, miała na sobie charakterystyczny t-shirt z wizerunkiem Toma Waitsa. I to jest akurat zabawna historia, bo Waits, jej idol, niemal Bóg, jak ona sama o nim mówi, dał jej tę koszulkę w prezencie w 1991 roku. Otóż aktorka opiekowała się jego dziećmi, a artysta, a który akurat nie miał gotówki, dokładnie 20 dolarów. Zadowolicie ten t-shirt? Zapytał. O tak, mój ty Bogu, mój idolu! Wspominała Winona Ryder w rozmowie z Wołgiem. I ma ten t-shirt do dziś i nosi go naprawdę cały czas i jest on w stanie niemal nienaruszonym. No gratuluję przemiany materii, serio, mieć w 2025 roku taką samą sylwetkę co w 1991 to zasługuje na Oscara. No ale nie samym grungem człowiek, w tym wypadku Wynona Ryder żyje. Dlatego na wręczeniu nagród Akademii w 96 roku aktorka przyszła wystylizowana niczym gwiazda starego Hollywood. Tym razem było bardzo elegancko. Krótkie włosy miała ułożone w eleganckie fale, w uszach diamentowe kolczyki, pięknie rozświetlające twarz, ale clou stylizacji była wspaniała koronkowa sukienka w kremowym odcieniu marki Badgley Mishka. Ryder dopasowała do niej satynowe dodatki, prezentowała się spektakularnie. Rok później, na tej samej imprezie, mogliśmy z kolei podziwiać ją w nieco gotyckiej czarnej sukni zdobionej koronkami, cekinami i aplikacjami od Chanel. Wynonna połączyła tę efektowną kreację z lśniącą czerwoną szminką. Jeśli zaś chodzi o moją ulubioną stylizację aktorki, jest nią look z premiery filmu Obcy Przebudzenie z 1997 roku Look stylowy, niewymuszony, delikatnie sexy. Aktorka miała wtedy na sobie prążkowany czarny półgolfik z krótkim rękawem i skórzaną ołówkową spódnicę. Total black look, oczywiście. Bardzo podobał mi się jej makijaż z ustami w kolorze nude i takimi lekko przydmionymi oczami. Włosy były trochę jaśniejsze niż zwykle i ułożone bardziej drapieżnie i chyba po raz pierwszy makijażysta gwiazdy sięgnął po brązer. Alleluja! Jedyną biżuterię, na jaką skusiła się Wynona, była drobna, raczej nie kosztująca fortuny bransoletka z koralików. Wstawię to zdjęcie u siebie na Instagramie, na, na ta holownia, zapraszam, bo naprawdę bardzo, ale to bardzo, ten look Wynony lubią. W podobnym wydaniu Ryder zjawiła się w 1999 roku na premierze wyczekiwanego filmu Przerwana Lekcja Muzyki. Wyczekiwanego, bo od momentu nabycia praw do książki Susanny Kaysen do ostatecznego kształtu filmu minęło aż 7 lat. A był to dla łainony film. Naprawdę ważne. Dodajmy łajnone tym razem nie tylko aktorki, ale i producentki. Otóż historia głównej bohaterki przypominała trochę historię jej samej. Neurotyczki, niechcącej dostosować się do oczekiwań innych, trochę niezrozumianej, bardzo samotnej, zmagającej się z zaburzeniami psychicznymi. I tu przy okazji zaznaczę, że Winona Ryder była w latach 90. jedną z naprawdę nielicznych gwiazd, zwłaszcza tej rangi, które mówiły otwarcie o swoich zmaganiach ze stanami lękowymi, depresją czy atakami paniki. No ale dobra, wracamy do tej premiery, więc jest przerwana lekcja muzyki, grudzień 99. rok i stylówka Wynony. Więc znów był to total black look, znów skórzana spódnica, krótkie zmierzwione włosy, no i znów Ryder wyglądała fajnie. Nie była zbyt wystrojona, była sobą. Ale już wtedy całą uwagę mediów przyciągała inna aktorka. Ding, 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 Angelina Jolie. Angelina, wtedy niespełna 25-letnia, skradła tego wieczoru show Ryder do tego stopnia... Że nie byłam, słuchajcie, nawet w stanie ustalić, kto ubrał Wajnone na, na ten wieczór. Naprawdę nie ma o tym materiałów. W ogóle materiałów o łajnonie w kontekście tej premiery jest niewiele, bo wszyscy pisali o Angelinie. No bo rzeczywiście, to właśnie Jolie zapamiętaliśmy z tego filmu, jako niepokorną, hipnotyzującą Lizę. Dodajmy, że za tę rolę Angelina otrzymała Oscara. Rzadko się zdarza, by gwiazda drugiego planu przyćmiła tę pierwszoplanową, której twarz widzimy na plakacie. No ale wiecie, mówimy o Angelinie. Kolejna dekada należała już właśnie do niej, a nie do Aynone, która niestety wejście w XXI wiek zaliczyła bardzo boleśnie. Być może to pamiętacie, bo było o tym naprawdę głośno, jeszcze wtedy nie w internecie, który raczkował, ale w telewizji, w radiu, w gazetach. Otóż w grudniu. 2001 roku Winona Ryder została przyłapana na kradzieży z butiku Saks Fifth Avenue w Beverly Hills. Aktorka wyniosła towar wart ponad 5,5 tysiąca dolarów. Niespecjalnie się z tym zresztą kryła, po prostu wzięła na ręczy ubrań i od tak sobie wyszła ze sklepu. Oczywiście natychmiast podążyła za nią ochrona butiku. Wiadomo, że Ryder zmagała się wówczas z ciężką depresją, i była pod wpływem wielu leków, z których niektóre, jak ustalono w czasie późniejszego procesu, mogły zakłócić jej osąd sytuacji. Wydarzenie było absolutną ucztą dla tabloidów, które nie zostawiły na aktorce suchej nitki. Potem, przez lata, łajnona była często o tę sytuację pytana. Nie do końca chciała o niej mówić, no bo wiadomo, pff, nie było to czymś, czym chciałaby się chwalić, ale chyba nie czuła się też do końca rozumiana. To nie było tym, na co wyglądało. Powiedziała w jednym z wywiadów. Myślę, że to był taki mój własny akt sabotażu, bo gdyby to się nie zdarzyło, skończyłabym o wiele gorzej, gdyż byłam już na bardzo złej drodze. W innym wywiadzie powiedziała z kolei, że wszystko to, co zrobiła w 2001 roku, powinna była zrobić, gdy miała 20 lat, ale wtedy pracowałam, dodała. Na procesie, jaki odbywał się, i był to oczywiście proces medialny, w 2002 roku. Ryder prezentowała świetnie przemyślane, tak zwane grzeczne, ale bardzo modne stylizacje. Jedną z nich był Total Look od Marka Jacobsa. Dziennikarz Washington Post pisał: Może jest złodziejką, ale chora ubiera się bezbłędnie. A że właśnie kaszmirowy kardigan Jacobsa był jedną z rzeczy, jakie gwiazda wyniosła z luksusowego butiku, to Mark, prywatny wielbiciel talentu Wynonna Ryder, zareagował natychmiast. To, że ukradła właśnie jego projekt, wart swoją drogą bagatela 760 dolców, uznał za zaszczyt i wyraz największej sympatii. Wkrótce zaprosił aktorkę do swojej nowej kampanii. I tak, w 2003 roku, Winona Ryder pozowała w kreacjach Marka Jacobsa, tym razem nie kradzionych. Zdjęcia zrobił sam Jurgen Teller. Winona i Mark zaprzyjaźnili się i współpracowali jeszcze wielokrotnie, ostatnio raptem kilka lat temu, ba w 2007 roku poszli razem na wielką medgalę Winona oczywiście jako muza marka. Ale nie tylko Jacobs zrobił biznes na wykroczeniu gwiazdy. Do dziś na platformie Etsy można kupić T-shirt z wizerunkiem aktorki i podpisem Free Winona. Obecnie kosztuje około 90 zł. I jeżeli chcecie, jest dostępna, sprawdziłam. Zważywszy na dzisiejsze wykroczenia gwiazd Hollywood, wymienimy choćby Willa Smitha czy Puffa Didiego. Próba kradzieży, niespecjalnie zresztą ukrywana, wydaje się błahostką. A jednak kosztowała Ryder 15 lat aktorskiej banicji. Nie licząc epizodów, m.in. w moim ukochanym Czarnym Łabędziu, hipergwiazda lat 90. praktycznie nie występowała. Aż w 2016 roku, pełna obaw, o czym często mówi, zgodziła się przyjąć rolę Joyce Byers w serialu Netflixa Stranger Things. Reszta, kochani, jest historią. Na koniec takie dwie ciekawostki, które znalazłam robiąc research na temat Wynony Rider, i o których naprawdę nie miałam pojęcia. Pierwsza jest taka, że Wynona Rider przyjaźniła się z Gwyneth Paltrow. O Gwyneth był odcinek w poprzednim sezonie, odsyłam was do niego, bo możecie dowiedzieć się sporo z niego o tym jaka Gwyneth była zanim stała się guru pseudo Walnesu, a była całkiem niezłą aktorką. Otóż Gwyneth Przyjaciółka Wynony, któregoś dnia odwiedziła ją w domu i natknęła się na scenariusz zakochanego Szekspira. Rola jej się spodobała, no i jakoś tak się stało, że ostatecznie to ona zagrała Lady Violet i za swoją rolę zgar zgarnęła Oscara, a nie Wynona. W każdym razie przyjaźń dziewczyn się skończyła. Druga ciekawostka to e, Ojciec Chrzestny, część trzecia i Francis Ford Coppola, u którego Winona już pracowała, jak wiecie, na planie Drakuli. Okazuje się, że to właśnie ona miała wcielić się w postać Mary, córki tytułowego ojca chrzestnego granego przez Alla Pacino, ale odmówiła z powodu totalnego wyczerpania. No tak, no na początku lat 90 Wynona, jak wiecie, pracowała bardzo dużo, jak mówiła, żyła tylko w samolotach i samochodach i miała po prostu dosyć. Sofia Coppola może mieć jej za złe, ponieważ jej rola, tak, Sofia Coppola zagrała u swojego ojca, wcieliła się właśnie w rolę Mary. Jej rola przyniosła jej Złotą Malinę i tytuł jednej z najgorszych aktorek w historii. A mogła to być wojna na Bardzo Wam dziękuję za to spotkanie. Słyszymy się za dwa tygodnie. Buziaki.